Coś pan znalazł?
Tak, to może być większe, niż myśleliśmy. Kurwa, mamy to!
I co pan zamierza z tym zrobić?
Jeśli to jest to, o czym myślę, zajmę się tym. Marcin, nie chcesz iść siedzieć. Daj nam jakiś temat.
Najgorsze jest to, że wiem, że muszę być silny.
Ale ja nie o tym, Marcinku. I tak nikt nie wierzy, że nic nie wiedziałeś. Co na to twoja rodzina?
Nigdy nie chciałem sprowadzić czegoś takiego na swoją rodzinę i ja naprawdę
Nie masz już dość?
nie mogę znieść tego bólu mojej mamy. Nie mogę znieść tego bólu mojego rodzeństwa, które próbuje mi mówić cały czas, że wszystko jest dobrze.
Dobrze, Marcinku, a teraz powiedz wszystko, bo inaczej będę zmuszony wysłać cię do takiej celi, że ci do południa dupa pęknie.
Wiem, że ja nie jestem w tej sytuacji wiarygodny.
No, Marcinku, powiedz prawdę.
Ja mówię prawdę.